Siema. Witam wszystkich w ten piękny, pochmurny, deszczowy, zimny poniedziałek. Zaczynamy. Sponsorowi miałem dać bilety, nie? Już wiem jak, ha ha ha. 500 to może nie, bo stadion na 700. Ale stówkę? Bo nie, za dużo. Aha, stówka to minimum. Muszę coś sprawdzić. 90 tysięcy, kurde. Przy full stadionie. To słabiutko. Stadion. 300 tysięcy. A mamy 800. Nie no, chyba nie rozbuduję. Szkoda mi tych pieniędzy. Wolę mieć na transfery w przyszłym sezonie. Temu chciałem kontrakt przedłużyć. Patrzcie, jakiś biedacki klub się interesuje. Dobra, misiu, lepiej nie dostaniesz. Ja normalnie mam ciemno w pokoju, a jest 11. I jeszcze ze Świdoniem przegrywam. Co za świnie. Sobie na kartce zapisałem, kto gdzie gra. Dobra. Napastnik, co z tym napastnikiem? Dam słabszego, może akurat. Może akurat coś działa. Jakiś remis, jak Dortmund wczoraj. Yeah. Mamy punkcik. Wystarczy na ten sezon. No, chłopaczek się dobrze rozwija. Na koniec sezonu zakontraktuję paru juniorów, tam też widziałem, fajni są.
Okej. Ach, damy temu Lukowi zagrać, co? Porozmawiam jeszcze z nimi. 11 to do 20 pogramy. Normalnie to mam wylane na to, no ale w takim klubie, w takiej lidze. O, to będę im zaznaczył. A, może nie pogadamy jednak. Coś się zmieniło? Nie. Ja miałem wystawiać tego. Co ten komputer robi? No. Jaki ten LP ma ocenę? Może SO zmienimy. To jest słaby ten SO. To nie jest zbyt dobry pomysł, co? Ach, zaryzykuję. Miał słabą ocenę. Je, co to się porobiło? O, i ocenę 6 dostał, super. Tych SP posprzedaję w przyszłym sezonie. O ile się uda.
A jak mu forma podskoczyła fajnie. Nie, nie rozmawiamy. Czemu ten jeden typ ma ciągle formę 7? Co mam z nim zrobić? Do rezerw go dać na parę meczy. Dlaczego ja przegrywam? Co ja zrobiłem? Który tu na LP się nadawał? Gdzie jest moja ściąga? Luk jakiś tam. Co jest grane? Mhm. To już zaraz koniec sezonu. Sponsor rozczarowany. Ale zadowolony, dobra, to biletów nie dostanie. Co się stało, że na 628 spadło? Nudzi mnie to. Jeszcze poczta mi dzwoni, no pozdro. Dobra, pogadane. Super, super. PP, Antony. To on już...
A, jedziemy tak. O, coś czuję, że wygram. Jeden punkt wygram. <laughs> Ha, wiedziałem. Hopie. Co się z tym SO... Aha. Nie. Ty, co z tym SO jest? SO57? PO55. LO58, no kurde, fajnie czytuje ten komputer, co? Jak ja mogłem tego nie widzieć? Chyba się jeszcze nie obudziłem jak należy. To tak po drugiej, trzeciej kawie dopiero. Ej, ale kasy mi przybywa. A właśnie, miałem coś sprawdzić, ale to sobie na sucho poćwiczę najpierw. Kupię akcję tam jakiegoś klubu i po paru dniach sprzedam, zobaczę w ogóle, czy to opłacalne. To budujemy coś. Centrum treningowe. O właśnie, siłownia. Ile siłownia kosztuje? Jeszcze handelek. Magazyn.
Bilety. Dobra, nie jest źle. Z bulionem. <laughs> Dobra, bulion przegrywa jak na razie. Muszę o tym Deju pamiętać. Już mi Bartek o tym pisał. Właśnie, ja wam miałem mój najnowszy nabytek pokazać. A to zaraz. No, gdzieś tutaj na 10 może. Hopie, ty i tak u mnie przecież nie grasz za dużo. To czym się martwisz? Panie FIFA Info. Jak się można FIFA Info nazywać? Czego zostałem trenerem? Bo fajna gra. <laughs> Dej, dej, dej. Albo nie dej. Jaki to młody talent. Jack. O, Jack nawet, nawet. Co, ja kliknąłem na nie? Coś wam miałem pokazać, nie? Ty, no nie wiem, czy na tej rozdzielczości. Jest. Ładnie, co? <laughs> To mi robił taki jeden Hanys z forum. Domyślcie się kto. Oj, oj, oj. Luke, gdzie ty, Luke, grałeś? Luke to akurat nie mam go na kartce. Tam wszystkim zagrać, nie? Bo to już wygrany mecz. Scott na OP. Ten biedacki grał na DP. O kurde, ale żebym teraz zrobił.
Gdzie on jeszcze może grać? Nie no. Przykro mi, stary, nie ma ci gdzie dać. Zagraj se tu. I tak wygramy. Wow, nawet 4-0. To się cieszę. Czuję się, jakbym grał w Lidze Mistrzów, bo tam też takie napisy co chwilę. A nie w czwartej lidze. Którą to mamy godzinę? No, to już dokończę sezon, co? O, jak się chłopcy rozwinęli. Piąta już, wow. Ale na piąte miejsce to nie ma co liczyć, nie? 63. A, przecież to jest ostatnia kolejka. Ja to jednak jestem normalny inaczej. Jedźcie, chłopcy, 2 punkty i będziemy plac wyżej, więcej siana. Luke, ty grałeś na lewym. To nie, to nie. Albo jednak tak, bo on ma słabą cenę. Jak większość składu. I się nie udało awansować. Ale to nic. On za darmo do mnie przyjdzie, tak? Aha. A dobry jest, forma 6. Taki poziom. Siłownia. Takie to tanie. Dzień juniora. Weźcie mi te napisy.
Synek, synek, z czym ty do ludzi? Conor to jakiś krewniak tego, a nie, Clement. Właśnie, przedłużył ten... Przedłużył. Ci niech se idą. Tego się nie biorę, bo on mało warty. Znaczy mało, wszyscy mało warci, ale... Ty, a może jednak... A nie. Aha, juniorzy. Tu niczego nie będę zmieniał. Nie wiem, czy pierwszy skład, czy rezerwy. Ach, niech będzie pierwszy skład. Kogo ja wziąłem tego, bo nie wiem. Nie. Aha, LO brałem, dobra. DP, znaczy DP brałem. Pastik, który jest stary już. Następny sezon. SP mi niepotrzebny. Ile on na tym OP wyciąga? 4, 3. Kurde, no nie wiem, czy to... O cholera. Jeszcze tego. Ten to nie ma co, nie? Jej, jacy wartościowi. Dobra. Padajcie. O, to co lubię. Teraz talent musi wskoczyć mojemu bramkarzowi, nie ma co. Co? Jajco. O, jak się pomyliłem. Ty no, ale aż tak się nie pomyliłem, co? <laughs> No, wam naklepię kiedyś. Odrzucę, ja wiedziałem. Nie wiem, możecie mi napisać, jak wy ustawiacie te kontrakty, bo ja tam nie chcę dużo hajsu naresztować. Wolę budynki rozbudowywać. <clears throat> Ale często tak mam, nawet jak gram Szalkę, czy tam tym FIFA, tym Info, jak grałem. Też tak było. Siłownia. Stać mnie jeszcze na to nie. Dobra, to może nic nie rozbudowuję na razie. Ale się bogaty robię. To co, dojechać do końca sezonu? Film będzie półgodzinny. Co to jest za... Nie wiem sam. Ach. I tak będę kampanię robił. Dobra, dojadę do końca sezonu. Kończy się kontrakt, co to za... A, nie bierzemy. Przyjdzie lepszy. Ty właśnie, bo 4 tygodnie miną i ja nie będę wiedział w końcu. No pozdro, co za cioty głupie chuje. Ojej. O właśnie. Najprawdopodobniej teraz pierwszego będę miał dużo mniej kasy niż 30 czerwca. A w księgach rachunkowych nic nie będzie na ten temat pisało. Dobra, to na razie nie dla mnie. <clears throat> Tu parę razy wyłączę i włączę nagrywanie, nie? Po co macie patrzeć, jak się tam coś przewija. Przeładowuję. O, już na minusie jestem. Aha, ale tam już jest swój hajs jakiś. Czemu rezerw nie ma? Pogorszenie taktyki, zły wynik finansowy. Ej, tam nie znacie się. Jeszcze mnie tu nie ma, ale już niedużo brakuje. Ej, no to ja rozpieprzyłem całą... O kurde, gdybym ja to wiedział. Tu jakieś fair playowcy. Puchar. Kolejny puchar. No, dobra. Podziałamy coś jutro, także miłego oglądania i do jutra. Na razie.